Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam w Call of Duty Vanguard po dłuższej przerwie. Dzisiaj zagramy na pierwszej z dwóch nowych map, które doszły do gry w sezonie piątym. Mapka się nazywa Sphere i zagramy sobie w trybie Patrol. Wynik meczu generalnie nie jest czymś, czym gdzieś tam warto by było się chwalić, natomiast ja indywidualnie miałem kilka ciekawych akcji i uważam, że indywidualnie dla mnie, dla mojej osoby był to całkiem niezły meczyk. Zagramy w trybie Patrol. Zapraszam.
Patrol! Chronić cel! Mam nadzieję, że lubisz wyzwania.
Do akcji, moi drodzy, do akcji.
Kontakt w strefie patrolowej.
Chyba tu, a nie. Ten punkt jest tam dalej, dobra, bo mi się pomyliło, że on tu jest już w tym miejscu. Kurczę, te nowe bronie, ta nowa broń jest taka jedna, która strzela rodem z Gwiezdnych Wojen. Tak wkurza, jak tak można psuć grę długowojenną, no. Najgorsze jest to, że się ludziom podoba, patrząc na to, że to kupują. W sensie te wszystkie pakiety różne kosmetyczne. Więc pewnie twórcy nieprędko będą chcieli z tego zrezygnować. Dobra.
Wypierdalaj! Strefa patrolowa jest nasza!
Ach, z tej strony jednak wyszedł, bo tam widziałem, że ten uciekał tu do lewej, więc byłem przekonany, że on mi właśnie wejdzie z tej strony.
Mają strefę patrolową!
A schodź mi z tej drabiny.
Nasza bomba szybująca w drodze!
Nie będę pół godziny schodził gdzieś. Dobra.
Strefa patrolowa do wzięcia! Kurwa, przygwoździli mnie!
Dobra, leży. Facet. Dzień dobry.
Strefa patrolowa zabezpieczona!
Do widzenia. Dobra. O! Ojej, gościu zwalił akcję, co będzie pluł brodę teraz. Uuu, tak mi miał na widelcu praktycznie.
Rzucam ogłuszający!
Wrzućmy granat tam na górę, wleciał, chyba wleciał. A mi za tym granatem sobie.
Strefa patrolowa zabezpieczona!
Bo trochę punkcików trzeba tutaj nabijać, bo słabo to wygląda. No a tu pod ziemię idzie.
Samolot zwiadowczy w drodze!
Facet już zeskoczył. Aha, tędy jakoś musiał. W takim razie. Tu jest facet. Jakiś. Kurczę. Oni tak chodzą tam zawsze z boku. Ja tak to zostawiam, bo widzę, że jest gościu, więc chcę go zabić.
Leci ogłuszający! Kurwa, przygwoździli mnie!
Ajajaj. <clears throat> No na trzech to ciężko ugrać.
Skrzynia z zapasami tutaj!
Dobra. A, jeszcze jednego zabiłem. Nie jest źle. Tu jest facet. W tej budce, a tu jest.
Uwaga, leci bomba szybująca wroga! Uważajcie! Strefa patrolowa zabezpieczona!
A słyszałem, że on tu coś z tymi granatami kombinuje. Chyba przekroją trochę nas, niedobrze.
Wróg prowadzi zwiad lotniczy! Wysyłamy bombę szybującą!
Ajajaj, na pistolet chciałem zmienić jeszcze. Aj, długi przyszedł, to i tak już nie było tutaj bardzo jak tego zrobić.
Leci granat ogłuszający!
Dobra, coś ten granat tam niby zrobił, ale się facet wybronił.
Zabójstwo!
Chyba weźmy to, bo kurde, o 100 punktów wygrywają, to takie...
Strefa patrolowa jest nasza! Zwiadowczy gotowy do lotu!
Widziałem, że podejdziesz, gościu.
Ostrożnie! Pięciu mniej!
Gdzie my?
Cztery trupy!
Dobra, robimy to.
Lekka bomba!
Bo już mnie trochę zdenerwowali.
Bombowce gotowe do lotu!
No, teraz to troszkę mnie wzięło chyba jakieś wkurzenie, bo...
Rzucili lekką bombę!
Ajajaj. Dobra, rzućmy wszystko, co mamy.
Wsparcie w powietrzu!
Czyli naloty bombowe.
Leci ogłuszający! Zajął strefę patrolową! Zaraz nadleci nasz nalot bombowy!
Bo to jest nasz ogień. Więc można było o!
Tu, dobra. No jak za wolno. Znaczy w sensie za późno się zorientowałem, że on tam jest. Dobra, ten punkt będzie szedł jakoś tu dołem chyba, nie?
Przejąć strefę!
Którędy?
Przegrywamy!
Tu pod nami jakoś on jest. O, zemsta, proszę bardzo. Jeszcze zemsta. Dobry.
Strefa patrolowa jest nasza!
To wykorzystajmy to póki... A kurde, akurat wyciągałem, ale dobra, moi tu są na tym punkcie, bo tak trochę już trzeba to nadgonić, nie? To w sumie tu chyba
Strefa patrolowa zabezpieczona!
dużo ludzi lata tak o sobie, niż przejmuje się ten punkt, ale uniknę to, no dołączyłem w trakcie właśnie, więc też tutaj...
Jestem rozczarowany. Jeszcze
Więc tutaj też generalnie troszkę miałem gorszy, że tak powiem. Trudniej mi było się komponować w mecz, o tak powiem. Ale indywidualnie no, było kilka ciekawych akcji, z których na pewno gdzieś tam będę zadowolony. No, ładnie z noża trafił. Dobra, i MVP trzeba wybrać. No chyba tutaj, nie? Bo generalnie no to jest takie dosyć istotne, ile czasu spędza, bo im więcej czasu, tym więcej punktów się nabija, nie? Byłem drugi, 30 do 14, a wam, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze, moi drodzy. Trzymajcie się, do następnego materiału. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Cześć!